Juri w końcu dotarł do Czeczenii. Transit ledwo zipie, Uran buczy w bagażniku jak mikrofalówka z napadem szału. Wjeżdża na plac, a tam Zenek Martyniuk. W dresie z orzełkiem, z gitarą na plecach i spojrzeniem, które widziało więcej niż kamery na Orlenie. Juri w końcu dotarł do Czeczenii. Transit ledwo zipie. Uran buczy w bagażniku jak mikrofalówka z napadem szału. Wjeżdża na plac, a tam Zenek Martyniuk. W dresie z orzełkiem, z gitarą na plecach i spojrzeniem, które widział więcej niż kamery na Orlenie. Ty tu, kurwa, co robisz? Pyta Juri. Zenek tylko się uśmiecha. Grałem wesele w Groznym, zostałem na aftera. 3 tygodnie temu. Zza rogu wychodzą Czeczeni, uśmiechnięci, w dresach, jeden trzyma kebaba, drugi licznik Geigera. Podchodzą do auta, jeden z nich klepie Transita po masce. To jest ten Juri? Uranowa furmanka? Juri kiwa głową, ale wzrok ma gdzieś między niebem a piekłem. Zenek podaje mu butelkę wódki z etykietą Bimber Specjalny Reaktor Edition. Wypij, zasłużyłeś, mówi, a potem gramy koncert. Jaki koncert? Pyta Juri. Zenek wyciąga mikrofon. Na cześć pokoju. Uran to już przeszłość, teraz Zenek and Juri. Trasa po Syberii. Start jutro. Juri patrzy na tłum, Uran, mikrofon i po chwili tylko mówi: No to chuj, dawaj beat.